Hej, hej, ja jestem Ponczekk, a dzisiaj wracamy z kolejnym odcinkiem z wyzwania Very Veggie. Oczywiście tradycyjnie Violet nie śpi, mamy 5 rano, chociaż o dziwo tutaj teraz się jeszcze Morgan obudził. Co ty tak wcześnie wstajesz? Ojeju, serio, wstajesz, żeby tutaj zjeść tort? Nie ma czegoś takiego, proszę tutaj nakarmić. I nie oceniaj, nie krytykuj mi tam wystroju, jeju, on non-stop... <laughs> Jejku, nie, on jest jeszcze bez pracy, jest przez to spięty. Ajajaj, weź tutaj zjedz sobie, weź sobie resztki, zjedz sobie śniadanie. Pada śnieg w ogóle. Ten odcinek będziemy mieć taki świąteczny, także no ja liczę, że trochę tego śniegu tutaj napada, ale to jest Henford on Bagley, więc też nie nastawiajmy się na to. Tutaj raczej te zimy nie są takie pełne śniegu, nie są białe, tylko raczej właśnie coś tam napada, za chwilę to stopnieje, no ale nadzieję mieć możemy, że się nam uda i że będziemy mieć białe święta tutaj w naszej rozgrywce. Violet, moja droga, bo ty dzisiaj idziesz do szkoły, więc pasowałoby, żebyś się tak w miarę tutaj ogarnęła. Weź sobie tutaj właśnie, skorzystaj z toalety, weź sobie prysznic. Irys, ojejku, ten już tutaj przyszedł, żeby oceniać mi lampę. Ty głupku, ty... <laughs> Denerwujesz mnie, Morgan. Przysięgam, zaczynasz przeginać. <laughs> Irys, nasz kochany Irysek też będzie mieć w tym odcinku... A nie, przepraszam, on ma 5 dni do zmiany grupy wiekowej. Ja myślałam, że on już jest toddlerem. Tak, nie wiem, z kilka dni dobrych. A tutaj dopiero co się nim stał, także jeszcze trochę zostało do jego urodzin, ale to wszystko tutaj na spokojnie. Jejku, przecież ty to miałeś tutaj wyczyścić, chłopie. Weź tutaj magia, zaklęcia, czystość. Miejmy nadzieję, że to zadziała. Dobra, Violet, ty może byś sobie jeszcze coś zjadła, zanim wyjdziesz do szkoły. Weź sobie tutaj resztki może. Brokolina też właściwie mogłabyś sobie już tutaj wstać. Ojejku, jaki tu jest syf znowu. <laughs> Weź rozrzuć karmę. Dobrze by było też posprzątać kurnik i tak samo zająć się tutaj tą naszą Kasią. Weź tutaj, o proszę, pielęgnuj naturę. A obora nie jest nawet taka zła. To może Morgan, ty byś tutaj poszedł i ją posprzątał, co? Co te kurczaki tutaj tak śmierdzą znowu? Ojejku, czym ty możesz je tutaj ogarnąć, proszę cię? <laughs> Weź tutaj wróżka, pielęgnuj naturę. Tutaj następnego też popielęgnuj i tutaj też popielęgnuj. Nie wiem, czy tu się coś przycięło, czy co. Okej, dobra, to się tutaj naprawia. I tak samo weź proszę tutaj Kasię ogarnij i może sobie też z nią pogadamy. O, wyduj ją, interakcje społeczne pogłasz, daj napiwek. Co? <laughs> Możemy jej dać napiwek, naprawdę. <laughs> Morgan, ty jak skończyłeś, to może byś pozbierał miód? Ojejku, aha, no tak, bo mamy zimę, no to wszystkie nasze tutaj pszczółki poszły spać, więc weź tutaj, trzeba zastosować środek na roztocza i pozbieraj tak samo ten miód tutaj. Jeju, co ty robisz, kobito? Co ty robisz? <laughs> Trzeba ci będzie tutaj jeszcze zaraz tą siłę emocjonalną podreperować. Weź sobie tutaj może podejść i właśnie odzyskaj. A w międzyczasie dostaliśmy tutaj następny punkcik umiejętności. Niestety nie mamy jeszcze tutaj następnego rządka odblokowanego, ale to... Jejku, nie wiem, może nie będziemy na razie nic dodawać i poczekajmy, aż tutaj nam się właśnie wbije, odblokuje następny poziom. Irys to młoda wróżka i wciąż uczy się panować nad emocjami. Nagły napad złości, który objawi się w postaci wybuchu energii, może powodować uszkodzenia znajdujących się w pobliżu przedmiotów. Co? <laughs> Jak to? Ej, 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 przepraszam bardzo, co to ma tutaj znaczyć? Wróżka w wieku nastoletnim lub starsza może mu pomóc w panowaniu nad emocjami, co tymczasowo stłumi niszczycielski etap. Czy ty nam tutaj coś zepsułeś, młody człowieku? Proszę tutaj <laughs> się uspokoić. Jak my tutaj mamy cię nauczyć, żebyś się ogarnął? O, pomóż w zarządzaniu emocjami. Dobra, spróbuj, brokolina. Ty, Morgan, weź tutaj sobie skorzystaj w ogóle z toalety. Usiądź sobie tutaj i nie wiem, czy ty skończyłeś ostatnio pisać tą książkę, którą ci tam dawaliśmy? Skończyłeś, okej. To może spróbuj napisać następną. I Brokolin przyczyniła się do opanowania wybuchów emocji Sima o imieniu Irys. Irys potrzebuje więcej wskazówek, zanim zacznie sam sobie radzić z tym problemem. Póki co jednak sytuacja jest pod kontrolą. Okej, dobra, to całe szczęście. Irys, jaki ty masz poziom korzystania z nocnika? W sumie nawet nie taki zły. Ja myślę, że moglibyśmy tutaj podejść i cię... <gasps> Gdzie jest? Ej, gdzie jest? Aha, dobra, tutaj jest nocnik. Okej, okej. Weź tutaj, naucz go korzystać z nocnika. No, a tak ogólnie, to jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to ja myślę, że możemy wybrać się na jakąś randkę może razem z Brokoliną i z Morganem. Dlatego, że wyskoczyło mi tutaj wcześniej powiadomienie, jak czekałam, aż nastanie ranek. Ojejku, gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest? Że Brokolina jest bardzo niezadowolona z ich związku. Także ja myślę, że spoko by było gdzieś się właśnie wybrać i może do jakiejś restauracji albo do spa i jakoś tutaj spróbować podreperować ich związek. Ewentualnie zawsze będziemy mogli tutaj spróbować pójść na terapię, tylko że no nie stać nas, bo to właśnie kosztuje 1000 simoleonów za jedną wizytę, więc <laughs> wolałabym tego uniknąć. Dobra, nauczyliśmy tutaj tego naszego Iryska korzystać z nocnika. Dobrze by było, gdyby sobie coś zjadł. Proszę, tutaj masz klopsiki, zjedz sobie. A ty, Brokolina, fajnie by było, gdybyś może tutaj ponawoziła te rośliny użytkowe. Weź tutaj super nawóz wspomagający. Tutaj spróbuj stymulator szybkiego wzrostu, a tutaj nawoź i ten zwykły wspomagający. Dobra, ty masz tutaj piąty, okej. To wiecie co? Myślę, że możemy w sumie tutaj spróbować wytworzyć jakiś nowy obiekt ceramiczny.
O, może znowu ten wazon z motywem szopa. I jak narobimy trochę więcej tych rzeczy, to można by było tutaj urządzić znowu tą wyprzedaż garażową. No, bo jak tylko Violet podrośnie, będzie młodą dorosłą, no to będziemy budować nowy domek, tym razem fioletowy. I jak macie w ogóle jakieś sugestie, gdzie moglibyśmy się przeprowadzić razem z Violet, to znaczy z Violet, no jeszcze nie zdecydowaliśmy, czy to Violet, czy Iris będzie kontynuować tą naszą rodzinkę. No ale tak jak mówię, jeżeli macie jakieś pomysły, do jakiego miasta byśmy chcieli się przeprowadzić, no to możecie podrzucać w komentarzach. Ogólnie no to nasza Violet będzie mieć tak, po pierwsze tą aspirację tej takiej złej walentynki, że będziemy romansować i rozwalać związki wszystkim, a po drugie no to będziemy w tej karierze tej takiej swatki, więc nie wiem, możemy się przeprowadzić tam do tego, ojejku, to jest do tego miasta z Zakochaj się, ale jakoś tak, nie wiem, nie jestem do niego przekonana, więc może macie jakiś lepszy pomysł, no ale tak czy tak, jeszcze mamy całkiem sporo czasu tutaj na podjęcie tej decyzji. Czy napadał tutaj? Ej, ładnie tutaj zaczyna się robić tak biało. Myślę, że możemy nawet spróbować tutaj jakiegoś bałwana zrobić. Tak, możemy robić już bałwana. Ojeju, jak to jest urocze. <laughs> Patrzcie, co tutaj się w ogóle podziało. A nie, dobra, ja myślałam, że to śnieg spadł na te kury, a on tu <laughs> się zbagowały. <laughs> Myślę, że spoko będzie tutaj zrobić jakiegoś bałwana czy coś takiego. Irys, czy ty możesz tutaj, możesz się pobawić w śniegu? Spróbuj, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Okej, dobra, coś takiego. No spoko, całkiem urocze. Dobra, zrobiłaś, jakoś normalna, okej, spoko. Weź tutaj, proszę go teraz wyglazuruj, może na rumienie współczesne. Uuu, może vintage. Zmarznięty jesteś. Ojejku, to my nie mamy tutaj włączonego grzania. Gdzie my mamy w ogóle? Tutaj jest termostat. Czy ty mogłabyś to zrobić? Ojejku, ej, ale przecież mamy tutaj kominek odpalony. To dlaczego jesteś taki zmarznięty? Nie wiem, to weź może tutaj ustaw, o właśnie, żeby było cieplej. O, i udało się i Morgan skończył pisać książkę. To myślę, że możemy się wybrać w sumie. Ej, a może by tutaj poszli we dwójkę na łyżwy? Weź tutaj, zaproś do jazdy na łyżwach Morgana, o. Znaczy no, oni będą jeździć osobno, ale razem. <laughs> Czy Violet powinna zaprosić o imieniu? No, niech sobie zaprosi Stacy. W sumie czemu nie? Jejku, ja często zapominam o istnieniu. O! <laughs> Wywaliła mi się brokolina. Ja często zapominam o tym, że te właśnie łyżwy i rolki się spawnują randomowo w różnych światach, a to jest takie mega, mega urocze, jak oni sobie tutaj jeżdżą. Dobra, pojeździliście sobie chwilę, to może zróbcie sobie teraz gdzieś jakąś bitwę na śnieżki? Może tutaj spróbujcie podejść tutaj, urządź bitwę na ścieżki i dawaj tutaj z brokoliną. <laughs> Jak dostał Morgan! <laughs> Okej, uwaga, Morgan będzie chyba teraz rzucać. Czy trafi brokolinę? Nie trafił, a nie, trafił dosyć. <laughs> Dobra, już brokolina, nie przesadzaj, teraz twoja kolej.
Rzucaj, rzucaj w tego Morgana. A nie, znowu w ciebie rzuca. Ej, no weź mu oddaj. <laughs> Nie trafiłaś w niego, naprawdę? Kobito, masz zeza chyba jakiegoś. <laughs> Jak wyrżnęła! <laughs> O matko, wy się pozabijacie zaraz na tym dworze. <laughs> Dobra, nie, czekajcie. Na chwilę tutaj zastopuję wam tą zabawę. Weź nakarm tą naszą Fionę. Ty, moja droga, się tutaj może umyj. Czy do nas przyszła w ogóle ta Stacy? Bo miała przyjść. Czy może na górze są dziewczyny? Nie, nie ma tutaj. Gdzie jest w ogóle ta? Aha, dobra, ty sobie tutaj odrabiasz lekcję. No, nie przyszła do nas. Co za baba, nie będziemy się z nią chyba przyjaźnić. <laughs> Dobra, ale jak już wróciła ta nasza Violet ze szkoły, to ja myślę, że możemy się właśnie wybrać na tą randkę. Niech ona tutaj, wiecie, zaopiekuje się Irysem, a my z Brokoliną i z Morganem przejdziemy się gdzieś. Randka romantyczna oczywiście. Cele i nagrody? Możemy tutaj sobie ustawić jakieś różne cele i nagrody. Dobra, nie będziemy brać tutaj nikogo więcej. Weźmy tutaj romantyczne. Ej, a może w sumie weźmiemy Rami i jej Aha, bo ty nie znasz jej A nie, jest tutaj Tomas. Dobra, to weźmy ich ze sobą. I dajemy tutaj romantycznie, przyjaźnie, intymność, jedzenie, napoje. I chyba tyle. Nie będziemy chyba tutaj nic więcej dodawać. Najwyżej to się zrobi coś po prostu dodatkowo. Okej, i tutaj jeżeli chodzi o miejsce, to ja się zastanawiałam nad tym, żeby się wybrać do San Sequoi, tylko... O, dobra, jest tutaj. Tutaj jest ta biblioteka i ośrodek rekreacyjny. Kurczę, miałam nadzieję, że tutaj będzie jakaś restauracja. No dobra, to nie, to w takim razie coś innego sobie tutaj znajdziemy. Może w Newcrest gdzieś pójdziemy? A może tutaj się wybierzemy? To jest w Del Sol Valley. Chodźmy tam wszyscy sobie. Myślę, że spoko będzie tak właśnie wybrać się na taką podwójną randkę, żeby też Morgan lepiej zapoznał się z Rami i my jako Brokolina, żebyśmy też lepiej się zapoznali z jej mężem, bo chyba nie mamy jakoś wysoko tego paska przyjaźni z Tomasem. Z Tomasem? Tak, on chyba Tomas ma na imię. Dobra, jesteśmy. Miejmy nadzieję, żeby tutaj wszystko zadziałało. Okej, fajnie, mamy tutaj dosyć sporo stolików. A na górze? Uuu, na górze mamy jeszcze więcej nawet. Ale chyba nie chcę... Ojeju, co tutaj się podziało? <laughs> Coś tutaj ewidentnie poszło nie tak. I nawet tutaj jeszcze wyżej są jakieś miejsca, rany. <laughs> Ale nie będziemy gdzieś tam wysoko wchodzić. Myślę, że spoko, jak sobie tutaj weźmiemy o ten stolik. Czy my...
Nie możemy poprosić? Ej, o co chodzi? Czy możemy poprosić o jakąś miejscówkę? Tutaj gdzie jest w ogóle? Tutaj jest wejście. Przyjmij rezerwację. O nie, nie gadajcie, że się znowu coś zbagowało, naprawdę. Czekajcie, bo ja chyba muszę zaktualizować moda po prostu. Dajcie mi sekundę, ja tutaj wyjdę i wrócę do was, jak już oby będzie działało. Dobra, już do was wracam. Rzeczywiście tam był mod do zaktualizowania. Miejmy nadzieję, że to pomoże i nie trzeba będzie zmieniać lokalu. No, zobaczymy. Trzymajmy kciuki na razie. Okej, dobra, jest tutaj jakaś babeczka. Możemy chyba wziąć sobie... Tak, poproś o 500? Naprawdę? 500? Ojeju. Ej, ale mamy wybór 500 i 50. Nie, no dobra, to płacimy tylko 50. <laughs> Nie będziemy wydawać znowu aż tyle kasy. Ten przerażony jest, ma lęk przed ciemnością. Jasno tutaj jest przecież, chłopie, uspokój się. <laughs> Okej, dobra. I proszę tutaj, brokolina, usiądź sobie ładnie. Możemy właściwie od razu zamówić do stolika coś może? Okej, dobra, ja myślę, jest w ogóle 19:30, to myślę, że już na spokojnie możemy sobie wziąć każdy po winie czerwonym, to znaczy no, melor z posiadłości Von Duch. A jeśli chodzi tutaj o danie główne, nie jesteśmy jacyś głodni. Morgan jest chyba głodniejszy niż... Aha, bo brokolina w ogóle nie ma głodu. <laughs> Ojeju. No dobra, to może weź sobie tutaj miodowe przekąski, o. <laughs> A co do reszty, to... O, może ty sobie, Morgan, weź ten antrykot. Co tutaj pasuje do Rami? Wydaje mi się, że Rami wzięłaby sobie taką sajgonkę, a Thomas może wziąłby ten wielościany z warzyw ogrodowych. No i miejmy nadzieję, że to nam tutaj niedługo przyniosą. W międzyczasie weźcie tutaj sobie, zachowujcie się romantycznie, poflirtuj sobie z Morganem. Skąd ty to wytrzasnęłaś teraz, kobito? <laughs> Skąd? Co to ma być? <laughs> Poślij mu pocałunek. Ty też tutaj romantyczny, czułość, wykonaj serenadę. Możesz wykonać serenadę, czemu nie? Dobra, z nimi też pasowałoby trochę pogadać. Weź tutaj może pogawędka, zapytaj go o zawód, ty też zagadaj sobie może do Rami, przyjazne, też może ją poznaj albo coś, zainteresowania, pogawędka i tutaj powinno być, o właśnie, poznaj, a potem może pogadajcie sobie o zainteresowaniach. Tutaj mamy w ogóle rozmawiać o napojach, to akcja związana z randką, ojejku, nie, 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 <laughs> nie to. To będzie w przyjazne, w rzecz bez ładu i składu, tego też nie chcemy robić. Czy to będzie w głębokich zamyśleniu? Nie. Gdzie jest tutaj pogawędka? O, rozmawiaj o wyszukanych napojach. Dobra, możesz sobie tutaj tak zrobić. Ty tutaj do niego zagadaj, może też, nie wiem, pochwal mu strój, zabawne, może opowiedz dowcip o pąklach. <laughs> Morgan, ojejku, tobie chce się do toalety. Czy ty wytrzymasz? Kurczę, Czy lepiej, żebyś teraz poszedł do toalety? Gdzie tutaj w ogóle jest łazienka? Na górze? Ojejku, nie gadaj, że ty będziesz musiał tyle schodów do góry iść. Dobra, jest tutaj. A czy ona jest podzielona na płcie? Tak, tutaj jest męska. Okej, no to w takim razie chodź tutaj szybko na górę. Idź sobie skorzystaj. Może <laughs> Jak on biegnie do tej toalety. Dobra, miejmy nadzieję, że zdążę, zanim tutaj przyniosą nam jedzenie. Ej, no halo, gdzie jest to nasze jedzenie? Tutaj w ogóle nie ma ani jednego kucharza, naprawdę? To gdzie oni się wszyscy podzieli? Ej, no nie, myślałam, że już się naprawiło. Co jest grane? <laughs> Ojejku, to my się chyba w takim razie nie doczekamy tutaj. No, chyba się nie doczekamy <laughs> na żadne jedzenie, serio. Naprawdę. Ale o co chodzi? Przecież już tutaj widzieliście. Czy ty jesteś kucharzem? Nie jesteś kucharzem. Chyba że oni zaczynają świrować przez te gwiazdy? Ej, no tutaj chyba nie ma po prostu ani jednego kucharza. No i teraz nie za bardzo wiem, co mamy zrobić. <laughs> Nie wiem, może ja to tutaj odhaczę nam. W sensie, no to nie jest nasza wina, że tutaj gra się zbugowała, tak? Więc nie wiem, nie mam <laughs> pojęcia, co zrobić. Weź go obejmij i tutaj mamy jeszcze dwa razy zrobić. Dobra, to może potem go pocałuj. Może udałoby nam się chociaż tutaj srebro wbić. Ojeju, chyba nam się nie uda tego srebra wbić jednak. Weź tutaj na szybko romantyczne, czułość, uwodzicielska poza. I znowu trzeba tutaj czułość i nie wiem, okaż czułość. No dawaj, dawaj, może się uda? Kurczę, ale tutaj, o nie. <laughs> O nie, dobra, nie pykło nam tutaj. <laughs> No ale to też nie jest z naszej winy, tak? Padliśmy po prostu tutaj ofiarą dodatku do Simsów i tego, jak zbagowane to jest. Dobra, no to w takim razie wracajmy może do domu. Jest już w ogóle taka późna pora, a jutro są święta i trzeba będzie jakoś udekorować dom. W ogóle nie mamy miejsca na choinkę. Trzeba to będzie jakoś wykminić, nie wiem. Coś trzeba ogarnąć. <laughs> Dobra, ty tutaj jesteś głodny, no to podejdź sobie. Weź resztki od razu, brokolina, ty nawet tak nie tak źle masz te potrzeby, to może pogłasz sobie tutaj agreścika i później opiekę nad zwierzakiem. O, poproś o załatwienie się. Violet, no co ty jeszcze nie śpisz? Ojejku, dawaj tutaj na górę, proszę, śpij sobie. No i Irys oczywiście tak samo nie śpi, jak żeby inaczej. Pogadaj sobie może do tego stworka. A czy poprawiła im się w ogóle ta dynamika? Czy ona jest już zadowolona ze związku z nim? Otwórz. Dobra, jest tutaj normalna satysfakcja. Okej, fajnie.
Czy jej się udało tutaj to naprawić? Ale wiesz co, nie będziesz spać sobie w tym drzewku, tylko pójdziesz tutaj na górę i myślę, że możemy tutaj Barbara zrobić. W ogóle właśnie ja miałam tutaj ustawić, żeby było 5%, więc zróbmy to od razu teraz. To będzie MC Łuchu, ciąży przy Barbara i procent Barbara właśnie. I tutaj dajemy na 5%, ok. I tutaj dajemy tak samo 5%, ok. No i teraz niech się dzieje, co chce. <laughs> Okej, mamy 4 rano, tradycyjnie Violet wstaje, rozwaliła tutaj domek dla lalek. <laughs> Wspaniale, niszczycielka domków, niektórzy... Jeju, Violet, brak mi słów do ciebie. Weź tutaj rozwesel może Agreścika, przytul go. A my w sumie możemy tutaj włączyć wszędzie światła, włącz wszystkie światła, wejdźmy sobie w tryb budowania i zobaczmy, gdzie my tutaj możemy tutaj w sumie wcisnąć choinkę. To by było w sumie nawet spoko miejsce, tak mi się wydaje. No, chyba to sobie schowamy do wyposażenia, a w tym miejscu sobie umiejscowimy właśnie choinkę. Czekajcie, czekajcie. O, dobra, aktywności i to chyba tutaj powinno gdzieś być, mam nadzieję. O, jest. Dobra. I sobie wybierzmy to, okej. Jak coś, to mi tutaj po boku, o, jak wybieram, to wyskakuje, to jest z moda Better Build By. I dlatego to się tak dzieje. To jest z jakiejś najnowszej aktualizacji. Fajnie by było jeszcze, jakby obok tej choinki były jakieś prezenty. Nie wiem, czy weźmiemy tą dużą stertę prezentów, bo no właśnie, nie ma tutaj za bardzo <laughs> miejsca na nią, ale może byśmy tutaj sobie dali ją w sumie? Ej, czekajcie, co nam się zmieści ta większa? I miejmy nadzieję, że tutaj nic się nam nie przyblokuje, chociaż jest tutaj dosyć ciasno, ale co zrobić? Czy jakoś jeszcze chcemy tutaj udekorować nasz domek? Właśnie, bo my nie mamy w ogóle tego pudełka z dekoracjami. Gdzież on tutaj będzie? Tutaj? Jeju, tutaj mamy milion tych rzeczy. <laughs> To jest... Nie zwracajcie na to uwagi. Dobra, jest tutaj. Jeszcze tak tylko spojrzę, czy na pewno nie mamy tego pudełka, ale no, chyba go... A nie, ono jest przecież tutaj. Dobra, dobra, to nieważne. Dopiero o 6 godzinie zaskoczę, że dzisiaj jest Wigilia, więc jak to się pojawi, to wtedy sobie tutaj udekorujemy domek i tak dalej, i tak dalej. Dobra, może byście już wstali, co? Bo tutaj kury zaraz nam umrą z głodu. Proszę tutaj rozrzuć karmę, może tak właśnie ze 2 razy. Brokolina, a właśnie i jeszcze tutaj zbierz jajka. A ty, Brokolina, może byś tutaj zawołała Kasię, żeby się upewnić, że nic jej tam nie brakuje. Później, jak już to zrobisz, to weź tutaj, wybierz świąteczne dekoracje Ojejku, czekajcie, jeszcze raz. Zdejmij ozdoby i jest. Powieś dekorację. Dobra. I mamy tutaj udekorowany domek. Niestety nie udało się i nie mamy białych świąt, ale no cóż, cóż zrobić. Weź tutaj nakarm tą naszą krówkę, daj jej zdrowy przysmak może. Aha, dobra, bo ty nie możesz tego zrobić. To poproś ją o radę i może ją wyczyść? Czekoladowe jajko! Uuu, i pomarańczowe, i zielone. Cóż to tak... <laughs> Cóż to taki duży wybór tutaj? Okej, to nie wiem, weź je tutaj pochowaj do lodówki. Morgan, dawaj jedno, drugie, trzecie. Aha, tutaj jeszcze są te jajka, to dajmy je może tutaj, o, wyrzućmy. Znaczy no, wyrzućmy, sprzedajmy. I tak samo te miody. Schowaj się pod kocem. Jeju, Morgan, nie histeryzuj. Weź sobie tutaj, skorzystaj z toalety. Skorzystaj, weź sobie prysznic. Iris, ty jeszcze dosypiasz, okej. I Violet, ty jesteś głodna, to mogłabyś właściwie zejść sobie tutaj na dół i może weź resztki. Za chwilkę też zajmiemy się przygotowaniem jakiejś kolacji. Ty chyba tej książki nie wydałeś najnowszej. No właśnie, nie wydałeś jej, no to dawaj, zasuwaj tam. Winterfest zaczyna się jutro? Ej, to co to dzisiaj jest w takim razie? Ojeju, to jutro przychodzi Mikołaj. Widzicie, ja chyba muszę zrobić tutaj porządek z tymi wszystkimi świętami. Ajajaj, no dobra, no to <laughs> jestem teraz troszeczkę zawiedziona, szczerze mówiąc. Jedzenie ziemi jest niezdrowe, tak, tak, tak. No dobra, co się dzieje, Agreścik? Aha, bo tobie chce się siusiu. Weź tutaj go poproś o załatwienie się. I później może tutaj poćwicz, wytwórz... A nie, czekajcie, bo my tutaj mieliśmy dać... Bo my tutaj mieliśmy Violet wręczyć ośmiorniczkę. Czy my to zrobiliśmy już? Zrobiliśmy. Okej, dobra, to może podejdź tutaj Violet i oddaj Brokolinie ten sweter, który ona ci dała, żebyśmy my mogli go wręczyć tak, jak się powinno to robić, w sensie no, z poziomu wyposażenia. Dobra, i teraz jest z powrotem w naszym wyposażeniu i weź tutaj wręcz. <gasps> O nie! <laughs> O nie, i teraz nie możemy... Ojeju, dobra, no to wystaw to na plopsy, już niech będzie. Usiądź sobie w takim razie i może wydziergaj obiekty, dekoracje i spróbuj coś jeszcze zrobić. Może tylko kaktusa. Powołaj gnoma do życia. Okej, możemy to zrobić. Co tutaj jest? Latarnia morska. Przeglądaj produkty może. Aha, dobra, wróć do domu. No to nam świetnie poszła ta wycieczka. <laughs> Dobra, możemy za chwilkę tutaj przywołać naszego gnoma do życia. Czy możemy w celach naprawczych i będzie nam ulepszał rzeczy. Irysem znowu coś nie tak. Jejku, ja w ogóle zapomniałam, że on istnieje. <laughs> Chodź tutaj, Brokolina, szybko, pomóż mu opanować ten cały napad jego. Weź tutaj może przy okazji z nim spędź trochę czasu, naucz go słowa przepraszam na przykład. Ej, ona chyba nie powołała w końcu tego gnoma do życia, tak mi się wydaje. No bo cały czas tutaj stoi, nie wiem, o co chodzi. Jejku, jeszcze tutaj ten kogut się zepsuł znowu, weź go tutaj pielęgnuj. Wszystkie te kurczaki są zepsute. O matko. <laughs> Czy może poczekamy, aż one się same ogarną? Ale ja nie chcę, żeby one takie śmierdzące chodziły. Jejku, Morgan, jaki ty jesteś zaspany, chłopie. Weź ty może się zdrzemnij trochę. Weź tutaj, zdrzemnij się, o właśnie. A ty, Violet, w sumie ty masz tutaj, jedynie ci zostało, żeby osiągnąć złoty poziom podczas piżama party, ale to piżama party ja myślę, że sobie zrobimy może w piątek, bo nie będzie wtedy żadnego święta, będzie już, no właśnie, po świętach i myślę, że to będzie takie spoko, żeby zaprosić może tym razem tylko Margaritę, bo z nią się najbardziej przyjaźnimy, ewentualnie Margaritę i Maki. Na pewno nie Stacy, która miała do nas przyjść i nie przyszła. Dojrzewająca wróżka Brokolin wkracza na nowy poziom i staje się migocącą wróżką trzeciej rangi. Ej, dobra, czyli nam się... Dobra, czyli nam się udało tutaj odblokować następny rządek umiejętności? Tak, okej. I co my tutaj możemy zrobić? Możemy wyczuć rośliny uprawne. Wykorzystaj wrodzoną więź brokoliny z przyrodą i łatwiej odnajduj jej dary. Okej, a tutaj mamy nagły wzrost. Dobra, dobra. Czyli tutaj będziemy mogli po prostu, no, wymuszać wzrost roślinki jakiejś. Tutaj możemy zmienić powodzenie, a tutaj projekcję emocji. Okej, dobra. Myślę, że tutaj możemy wziąć sobie obie te umiejętności. A co tutaj jest? Zaakceptuj zmiany w związku. Użycie umiejętności wróżki wobec innych simów może wpłynąć... Oj, nie, nie. Wzmocnij wszystkie zmiany w związkach powstające na skutek użycia umiejętności wróżki. Aha, to jest to. Okej, dobra, nie, to na razie sobie dajmy to i najwyżej jak dostaniemy tutaj kolejny punkcik, to będziemy wtedy myśleć nad tym, co wybrać sobie jako następne. Ale dobra, wiecie co, ja myślę, że na tym sobie możemy skończyć ten odcinek. W przyszłym w końcu sobie zrobimy tą Wigilię, otworzymy prezenty, przyjdzie Mikołaj, także będzie taki bardziej właśnie świąteczny odcinek. W tym tutaj po prostu się skupialiśmy na tym, żeby podreperować ten związek Brokoliny z Morganem, to znaczy no, bo tam mieli tą napiętą relację. No i właśnie na przygotowaniach do świąt. Także co, jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, no to oczywiście zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, a żeby nie przegapić kolejnych odcinków z naszej serii Very Veggie, no to oczywiście zasubskrybuj mój kanał. A ja Ci bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Cześć!